Agroekobiznes to nowy międzywydziałowy kierunek studiów prowadzony przez dwa wydziały: Budownictwa i Nauk o Środowisku i Inżynierii Zarządzania. Są to studia pierwszego stopnia o profilu ogólnoakademickim, trwają 3,5 roku i są realizowane zarówno na studiach stacjonarnych i niestacjonarnych. Kierunek kształci wykwalifikowanych inżynierów agroekologii, przetwórstwa spożywczego i zarządzania zasobami naturalnymi. Jest to kierunek międzywydziałowy, który doskonale wpisuje się w nowoczesne trendy edukacji, których zadaniem jest łączenie wiedzy inżynierskiej z wiedzą praktyczną.
Jest to kierunek interdyscyplinarny, który łączy wiedzę inżynierską, wiedzę techniczną z umiejętnościami menedżerskimi. Studenci w ramach zajęć będą projektować i wdrażać nowe produkty, ale także identyfikować i analizować trendy rynkowe oraz poznają zagadnienia budowania marki produktu rolno-spożywczego. Absolwenci tego kierunku będą przygotowani do objęcia stanowisk menedżerskich w przedsiębiorstwach sektora rolno-spożywczego, ale także prowadzenia własnego biznesu.
Nasza kadra dydaktyczna współpracuje od wielu lat z przemysłem. Oprócz tego część zajęć jest prowadzona przez praktyków biznesowych. Dodatkowym atutem jest to, że kierunek jest finansowany w ramach projektu FERS PB 5.0. Dzięki temu studenci mogą wykorzystywać nową aparaturę, którą doposażyliśmy nasze laboratoria, mogą brać udział w licznych szkoleniach, kursach. Te kursy są bezpłatne, dodatkowo kończą się certyfikatami, ale również brać udział w wyjazdach studyjnych, wycieczkach dydaktycznych czy też targach branżowych. Mają możliwość odbywania płatnych sześciotygodniowych praktyk, jak i staży. Dodatkowo w ramach programu Erasmus+ mają możliwość wyjazdów zagranicznych. Mają także okazję rozwijać swoje zainteresowania w studenckich kołach naukowych.
Na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku funkcjonuje także Koło Naukowe Rolka, które realizuje zadania ściśle powiązane z nowym kierunkiem agroekobiznes. Jednym z przykładów osiągnięć koła jest projekt biodegradowalnej deski, która może być alternatywnym, ekologicznym materiałem dla przemysłu meblarskiego. Studenci bardzo chętnie zgłaszają swoje pomysły, które chcą realizować, później pracują nad tymi projektami, a następnie pokazują swoje efekty na wielu konferencjach i też udaje im się tam zdobyć wiele, wiele wyróżnień.
Studenci uczą się, jak prowadzić gospodarstwo zarówno rolne, jak i agroturystykę. Uczą się także tworzenia finalnych produktów dla konsumentów. Po zakończeniu kierunku agroekobiznes studenci otrzymują tytuł inżyniera.
Absolwenci kierunku agroekobiznes mają wiele perspektyw na podjęcie pracy tuż po zakończeniu studiów. Mogą podjąć pracę jako specjalista do spraw produkcji roślinnej oraz zwierzęcej, jako pracownicy Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, w zakładach przetwórstwa rolno-spożywczego mogą aplikować na stanowiska kierownicze do spraw kontroli jakości produktów oraz surowców. Mogą podjąć pracę jako doradca rolniczy, pracując w przedsiębiorstwach rolniczych, oraz mogą być inspektorami rolnictwa ekologicznego. To tylko część z możliwości stojących przed absolwentem ze względu na wrażliwość tego kierunku na potrzeby społeczności, która jest coraz bardziej ukierunkowana na świadomość ekologiczną, na zakup produktów ekologicznych, jak najmniej przetworzonych. Kierunek ten wpisuje się w ideę Doliny Rolniczej 4.0.
Absolwenci kierunku agroekobiznes po skończonych studiach posiadają zarówno wiedzę teoretyczną, jak i praktyczną w zakresie agrobiznesu oraz agroekologii. Dodatkowo potrafią wykorzystać swoje umiejętności w prowadzeniu gospodarstw rolnych czy też agrobiznesu, pisać biznesplany, a także posiadają miękkie kompetencje. Zapraszamy wszystkich studentów na nowy międzywydziałowy kierunek agroekobiznes, który łączy rolnictwo, ekologię i biznes.